Sam Altman, Szymon Sidor i Wojciech Zaremba byli gośćmi konferencji zorganizowanej przez IDEAS NCBR w Warszawie. Wizyta ta była częścią podróży po Europie, jaką odbywają członkowie OpenAI. Sam Altman rozmawiał wcześniej tego dnia z premierem Morawieckim o możliwościach i koniecznościach regulacji prawnych wielkich firm tworzących najlepsze i najbardziej wpływowe modele machine learningowe na rynku. Dodatkowo stwierdził, że jest to główny cel ich podróży. Panowie chcą rozmawiać o regulacjach z przedstawicielami rządów, zbierać feedback i być częścią tworzącą w przyszłości przepisy kontrolujące wielkie modele sztucznej inteligencji. Jak podaje Time, Altman stwierdził również, że OpenAI zamierza założyć biuro w Europie zajmujące się badaniami i rozwojem i to właśnie podczas podróży chce przyjrzeć się bliżej potencjalnym lokacjom. Wróćmy jednak do najgorętszego obecnie tematu związanego ze sztuczną inteligencją, czyli z regulacjami i zmianami prawnymi. Altman stwierdził, że celem OpenAI jest tworzenie jak najlepszych narzędzi, lecz gdy narzędzia stają się zbyt potężne, potrzebne zaczynają być regulacje. Na stronie OpenAI można znaleźć artykuł sprzed paru dni na ten temat. W skrócie, organizacja ta uważa, że to rządy, a nie korporacje powinny dojść do sensownych przepisów i ograniczeń. Oczywiście na drodze dialogu z ekspertami. Dodatkowo możliwe, że zaistnieje potrzeba stworzenia pewnego rodzaju międzynarodowej agencji do spraw kontroli sztucznej inteligencji. Co ciekawe, stanowisko OpenAI mówi o tym, że małe firmy, startupy i projekty open source nie powinny podlegać tego typu regulacjom, gdyż zabiłoby to jedynie możliwości rozwoju i powstawania przydatnych produktów. Dla zainteresowanych link do całego artykułu na ten temat zostawiam w opisie. Przechodząc dalej. Członkowie OpenAI zostali zapytani, czemu udostępnili ChatGPT z modelami takimi jak GPT 3,5 i gpt4 tak szybko i czy nie warto by było poczekać z tym na regulację. Altman odpowiedział, że właściwie to przeciągali publikację swojego chatbota, by dokładnie go przetestować i mogli go wypuścić już dużo wcześniej. Zwrócił jednak uwagę, że podejście polegające na tworzeniu super zaawansowanej sztucznej inteligencji w laboratorium i niepublikowanie jej przejściowych wersji nie jest słuszne, ponieważ po pierwsze, zarówno ludzie, jak i rządy muszą mieć możliwość reagowania na zmieniającą się rzeczywistość i trzeba dać im szansę oswojenia się z produktem stopniowo, na co pozwala obecne podejście. Po drugie, nikt nie przetestuje tworzonych przez nich modeli lepiej niż użytkownicy. Dzięki publikacji OpenAI zgromadziło ogrom danych pozwalających na zauważenie słabych i silnych stron modelu, co pozwala lepiej pokierować jego rozwojem. Właściwie w tym momencie każdy użytkownik ChatGPT jest dla OpenAI niemal darmowym testerem. Altman uważa więc, że OpenAI prezentuje tutaj odpowiedzialne podejście. Kolejno. Wojciech Zaremba został spytany, co Polska powinna zrobić, by podczas obecnej rewolucji nie zostać w tyle. Odpowiedział, że powinno się stawiać na modele sztucznej inteligencji na każdym kroku.
Pozwoli to zwiększyć wydajność pracy w szkołach, szpitalach, urzędach, co przyczyni się do rozwoju zarówno gospodarczego, jak i społecznego. Kolejnym pytaniem było pytanie o prawa autorskie twórców, których dzieła wykorzystywane są do trenowania modeli. Obecnie nie istnieje żaden sensowny system zabraniający na przykład pobierać obrazy z internetu, a następnie szkolić na nich modele, nawet jeżeli obrazy te chronione są prawami autorskimi. Po zakończeniu treningu nie jest możliwe stwierdzenie, czy dany model został trenowany na danym obrazie. Stąd też sytuacje, gdzie modele generujące obrazy generują na nich podpis jakiegoś artysty, co oczywiście jest bardzo kontrowersyjne i irytuje środowisko artystyczne. Altman stwierdził, że tego typu system trzeba wypracować. Jego pierwszym pomysłem jest zaproponowanie pewnego rodzaju korzyści artystom za udostępnianie swoich dzieł do tworzenia modeli oraz umożliwienie ich nieudostępnienia. O jakich korzyściach mowa i jakby to miało zostać technicznie zrealizowane, póki co nie wiadomo. Następnym ciekawym pytaniem było pytanie o to, jak sztuczna inteligencja wpływa na pracę i czy czeka nas fala masowych zwolnień przez wprowadzenie sztucznej inteligencji do procesów firmowych. Altman powtórzył tutaj swoją wypowiedź z niedawnego przesłuchania przez Kongres Stanów Zjednoczonych. Stwierdził, że mimo iż wyniki uzyskiwane przez GPT-4 są ekscytujące, to tego typu model jest dobry do wykonywania pojedynczych zadań, a nie całej pracy. Jest to powód, dla którego wierzy on, że sztuczna inteligencja zwiększy wydajność i być może kwalifikacje pracowników, lecz nie spowoduje utraty pracy. Dodatkowo Altman zaznaczył, że w przypadku wspierania się modelami sztucznej inteligencji w pracy, człowiek nie powinien na nich polegać w 100%. Na przykład sędzia może wspomóc się modelem językowym podczas analizowania sprawy, lecz decyzję powinien podjąć samodzielnie. Myślę, że w ciągu 2 do 3 lat normalnym będzie przechodzenie przez pracowników obok szkolenia BHP, szkolenia z odpytywania modelu językowego, a same firmy będą posiadać licencję na korzystanie z ChatGPT i Barda, tak jak posiadają w tym momencie licencję na Office'a 365. Kolejną kwestią był udział modeli językowych w rozwoju nauki. Odpowiedź była bardzo podobna, czyli stwierdzająca, że modele są dobre w wykonywaniu zadań, a nie prac. Wykorzystywanie ich może oczywiście zwiększyć produktywność naukowca, lecz nie jesteśmy jeszcze na poziomie, gdzie zadajemy problem naukowy i sztuczna inteligencja znajduje rozwiązanie, lub tym bardziej sama wymyśla tego typu problem i go rozwiązuje. Na konferencji została poruszona również kwestia nierówności i faktu, że ogromne firmy, tworząc model sztucznej inteligencji i wywołując tym samym kolejną rewolucję technologiczną, mogą przyczynić się do pogłębienia nierówności na świecie. Altman stwierdził jednak, że sztuczna inteligencja działa wręcz przeciwnie. Pozwala na wyrównanie nierówności w takich dziedzinach jak na przykład edukacja czy opieka zdrowotna, zwłaszcza w krajach trzeciego świata, gdzie dostęp do tych rzeczy jest ograniczony. Jest to podejście podobne do podejścia Gatesa, o którym wspominał na swoim blogu jakiś czas temu. Kolejnym problemem poruszonym podczas rozmowy było odróżnianie danych wygenerowanych przez modele od danych rzeczywistych. Altman stwierdził, że istnieją różne podejścia, jak tworzenie specjalnych modeli klasyfikujących tego typu dane, oznaczanie tych danych np. w metadanych, czy tak zwany watermarking. Zaznacza jednak, że żadne z tych podejść nie jest idealne i póki co stosunkowo łatwo je ominąć.
Jest to kolejny otwarty problem, który należy rozwiązać. Konferencję zamykało pytanie, w jaki sposób pracownicy i zarząd OpenAI stwierdzają, co jest etyczne, a co nie. Altman górnolotnie stwierdził, że ich przewodnim hasłem jest działanie na korzyść ludzkości i że swoje działania dostosowują w taki sposób, by jak najlepiej tę misję wypełniać. Na sam koniec dobra wiadomość dla użytkowników iPhone'ów. Altman stwierdził, że aplikacja ChatGPT na systemy iOS będzie dostępna w Europie tak szybko, jak to możliwe. Cała rozmowa trwała około godziny, przez co odpowiadający nie mogli się zbytnio rozwinąć w swoich wypowiedziach. Zostały tu jednak poruszone niezwykle istotne kwestie dotyczące sztucznej inteligencji, które będą miały bezpośredni wpływ na życie każdego z nas. Warto więc śledzić, jakie zdanie na dane tematy mają główni gracze. Altman, Zaremba i Sidor z Warszawy lecą do Paryża, a następnie do Wielkiej Brytanii na podobnego rodzaju rozmowy. Ode mnie to już wszystko, a jeżeli czujesz, że ten materiał był przydatny, to możesz zostawić łapkę w górę i suba z dzwoneczkiem.